Gdy Jezus przebywał w jakimś miejscu na modlitwie i skończył ją, rzekł jeden z uczniów do Niego: Panie, naucz nas modlić się, jak i Jan nauczył swoich uczniów. A On rzekł do nich: Kiedy się modlicie, mówcie: Ojcze, niech się święci Twoje imię, niech przyjdzie Twoje królestwo. Naszego chleba powszedniego dawaj nam na każdy dzień i przebacz nam nasze grzechy, bo i my przebaczymy każdemu, kto nam zawini. I nie dopuść, byśmy ulegli pokusie. Dalej mówił do nich: Ktoś z was, mając przyjaciela, pójdzie do niego o północy i powie mu: Przyjacielu, użycz mi trzech chlebów, bo mój przyjaciel przybył do mnie z drogi i nie mam mu co podać. Lecz tamten odpowie z wewnątrz: Nie naprzykrzaj mi się. Drzwi są już zamknięte i moje dzieci leżą ze mną w łóżku. Nie mogę wstać i dać tobie. Mówię wam, chociażby nie wstał i nie dał z tego powodu, że jest jego przyjacielem, to z powodu jego natręctwa wstanie i da mu, ile potrzebuje. I ja wam powiadam, proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje. Kto szuka, znajduje, a kołaczemu, kołaczącemu otworzą. Jeżeli którego z was ojców syn poprosi o chleb, czy poda mu kamień? Lub też gdy prosi o jajko, czy poda mu skorpiona? Jeśli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, o ileż bardziej Ojciec z nieba da Ducha Świętego tym, którzy Go proszą. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, rzecz o modlitwie. I pierwsza rzecz, którą chciałbym przypomnieć, to jest to, uświadomić. My z reguły modlitwę traktujemy jak to, że, że to my wychodzimy z inicjatywą do Pana Boga. Nic bardziej mylnego, kochani. To Pan Bóg wychodzi do nas z inicjatywą i to, co my robimy, to jest odpowiedź na Jego inicjatywę. Chociaż my sobie często z tego nie zdajemy sprawy. Kościół, katechizm Kościoła katolickiego o tym mówi, że Bóg jest pierwszym tym, który nas umiłował, to jest pierwsze, ale On wychodzi z tym, jest ten, ten modus agendi, czyli ten środek działania, który nas pociąga do tego, żebyśmy my wyszli, przyszli ku Niemu. Co my z tym robimy, to jest inna sprawa i tu i chciałbym się, chciałbym się nad tym zastanowić. Natomiast proszę pamiętać, Pan Jezus mówi w Ewangelii, nikt nie może przyjść do mnie inaczej, jeżeli go nie pociągnie Ojciec mój, który jest w niebiesiech. Święty Paweł mówi, nikt nie może bez pomocy Ducha Świętego powiedzieć, Panem jest Jezus. Dlaczego ja przyszedłem dzisiaj na mszę świętą?
Mnie się wydaje częstokroć może być tak, że to jest moja inicjatywa. To jest pozór. To jest odpowiedź na inicjatywę Pana Boga. Tak to jest. Chociaż my sobie częstokroć z tego nie zdajemy sprawy. I z modlitwą jest tak, że ona może mieć różny charakter. Ona może mieć charakter y, y, taki, jak czytaliśmy w pierwszym czytaniu, czyli modlitwy wstawienniczej. Co i tak y, nie udało się znaleźć tych dziesięciu sprawiedliwych w Sodomie. Y, może mieć charakter błagalny, tak jak y, czytamy w psalmach, kiedy człowiek jest przecięty lękiem, trwogą, prosi o coś. Nie ma nic złego w tym, zresztą w, w czytaniu w Ewangelii mamy to, proście, a będzie wam dane. Może być modlitwą dziękczynną, może być, ona różny charakter może mieć. Szczytem modlitwy jest generalnie rzecz biorąc cisza, ale to nie, nie na ten, nie na ten, yy, powiedzmy, nie, nie na teraz. I cała, cała, yy, całe niebezpieczeństwo z modlitwą polega na tym, że my, traktując ją niejednokrotnie jako obowiązek, częstokroć jako rytuał, po prostu ona nam się, ona nam się wypłyca. Częstokroć jest to po prostu jakieś takie klepanie, jest to, nie ma spotkania. I, i bardzo często jest elementem, który bardzo jest, że tak powiem, sterowany poprzez odczucia, poprzez kaprysy. Czyli ja mam dzisiaj chęć, a jutro nie mam chęci. Dzisiaj mam nastrój, a jutro nie mam nastroju. Dzisiaj mam potrzebę, a jutro nie mam potrzeby. Przypominam, że za potrzebą to się chodzi do Sławojki. Nie do Kościoła, ani do Pana Boga. I tu jest, jeżeli to jest tak labilne, czyli wahadłowe, bo nasze odczucia, nasze nastroje, nasze tego typu rzeczy, one się zmieniają. One za każdym razem się zmieniają, z minuty na minutę się nawet zmieniają, pod różnymi bodźcami. I teraz jeżeli ja działam w tej, tej relacji do Pana Boga pod wpływem tych zmiennych nastrojów, to tu wchodzi zły duch i robi wszystko, żeby ci ten nastrój tak usterować, żebyś ty nie miał nastroju albo nie miał ochoty. I cała sztuka życia wewnętrznego polega na tym, żeby mieć stałą, stałą formę kontaktu. Nie musi to być coś wielkiego. To nie musi być, nie musi być jakieś, nie wiem, nikt od was, od nas nie wymaga, żebyśmy my osiem godzin się modlili jak karmelici bosi. Bo my mamy swoje zajęcia. Ale niewielka część jest lepsza niż nic albo jakaś duża porcja raz na jakiś czas. To dzisiaj dostałem taki mail, że jeden z moich kolegów w jednej z parafii podwarszawskich powiedział w bardzo podobnym duchu homilię i powiedział, że lepsza jest jedna, jedna świeca szybko, szybko, paląca, szybko się paląca niż, niż długo kopcąca.
Czyli innymi słowy, jest, yy, ważne jest to, żebyś miał stałą jakąś porcję tego kontaktu. Czas, który Panu Bogu poświęcasz. I bez względu na to, jaki ty masz nastrój, ty ten czas wypełniasz w takiej formie, takiej formie jakiej, jakiej, jakiej potrafisz. Ja przywołam tutaj taką osobę yy, yy, mi znaną, która, yy, która yy, miała rodziców, ma, ci rodzice żyją, yy, rodziców, zwłaszcza mama, jak chodziła do pracy, to po drodze miała, po drodze miała kościół. I wychodziła wcześniej z domu, żeby stąpić po drodze i pomodlić się na, na chwilkę przed Najświętszym Sakramentem. Zawsze mówiła, że jak się pomodli, to jakoś lepiej się czuje i jakoś odważniej do tej roboty idzie. Jak, jak on dorósł, to tak się, tak się zdarzyło, że rzuciły go losy w inne miejsce, w, obcy, w obce miasto. Był, był wyalienowany, był zresztą przecięty problemami osobistymi, zalękniony, szukający pracy, no generalnie rzecz biorąc był w rozsypce. Ale kiedy znalazł pracę, przechodząc, przechodził koło, koło kościoła i przypomniał sobie te swoi, tych swoich rodziców. I wszedł i, i wewnątrz usłyszał, wejdź na chwilę. I wszedł, odmówił owo Ojcze Nasz. Jak odmówił to Ojcze Nasz, to poczuł jakościową zmianę. I jak poczuł, i to nie jest, wiecie, cały różaniec albo nie wiadomo, dziesięciogodzinna adoracja Najświętszego Sakramentu. Nie, jedno Ojcze Nasz. Ale to jedno Ojcze Nasz było tak, tak delikatnym, a jednocześnie mocnym y, doświadczeniem, że kiedy szedł następnego dnia, znowu wszedł na to Ojcze Nasz. I tak mu to zostało, że on sobie nie wyobraża, żeby nie pomodlić się, po prostu weszło mu to po prostu w tak zwany uzus, tak? Czyli tak zwany zwyczaj, użycie. Że po prostu jest to tak naturalne dla niego, że po prostu codziennie się modli. Ponieważ, dlaczego? Dlatego, że on czuje, ale czasami już nie czuje, tylko wie, że ta modlitwa taka, jak ona jest, w, jakiej, w takiej formie, jak ona jest obecnie, ona go chroni. Bo modlitwa cię chroni. Nasz rozwój duchowy odbywa się na podstawie trzech filarów. Powinniście je pamiętać, powinniście znać, bo ja częstokroć do nich się odwołuję. W Wielkim Poście one są przypominane. Co to jest? Trzy proste środki. Modlitwa, post, jałmużna. Ok? I nie trzeba wielkich eventów. Naprawdę nie trzeba wielkich wydarzeń, żeby można było tę duchową swoją, tę, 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 tę fortecę budować. Bo dusza jest jak, jak, jak miasto warowne. To o tym mówi święta Teresa Wielka w Twierdzy Wewnętrznej. I ten, w tym mieście warownym masz zbudowany mur.
I tym murem jest chrzest, tym murem są twoje sakramenty, które przyjmujesz regularnie, albo ich nie przyjmujesz. I tym murem, i ten mur obwarowujesz modlitwą. I zły przychodzi, co, co zły robi? Zły przychodzi i wyciąga cegła po cegle z modlitwy i sakramentów. Pomalutku, to się dzieje bardzo delikatnie. On nie, nie, uderza, nie uderza od razu. Ci wyciągnie jedną cegłę, drugą cegłę i ty raz zaniedbasz modlitwę, raz zaniedbasz mszę świętą, raz zaniedbasz sakramenty i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Pomału, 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 pomału wyciąga i w pewnym momencie, jak przychodzi uderzenie, to, jedno, to człowiek jest tak bezbronny niejednokrotnie, że się po prostu nie jest w stanie oprzeć pokusie, wydarzeniu, zdarzeniu, którego dotyka. Dlatego tak istotną rzeczą jest, żebyście mieli świadomość, że na przykład jesteś w stanie łaski uświęcającej. Co to znaczy? Jak jesteś w stanie łaski uświęcającej, czyli jesteś wyspowiadany i możesz przyjąć komunię świętą, to dusza twoja jest pod kloszem ochrony Bożej, w której jest tlen, powietrze, jest, jest tlen, światło, wszystko to, co ta dusza, czego ta dusza potrzebuje do, do normalnego funkcjonowania, do bycia z Panem Bogiem. Ale jeżeli popełniasz grzech śmiertelny, wyciągasz siebie spoza, te, spoza sferę tej, tej, poza, poza tę życio, życiodajną sferę. I, I złe będzie zawsze próbowało ciebie wyciągnąć. I teraz, jeśli ty będziesz miał, każdy z nas będzie miał świadomość, że, że chroni go modlitwa, a w bardzo poważnych, w bardzo dużych, trudnych, trudnych doświadczeniach, to jeszcze bardziej, jeśli jest ona wzmocniona postem i jałmużną, to, to jest taki szaniec, który powoduje, że to złe nie może się tak dostać do ciebie, jak normalnie, kiedy ty to zaniedbujesz. Bo jak to zaniedbasz, to to po prostu to jest otwarte miasto. To ci wchodzi i robi, co chce. Natomiast jeżeli ty, jeżeli ty się obwarujesz tym, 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 tymi rzeczami, to on się o, będzie, oczywiście będzie próbował, bo zawsze będzie próbował, tylko pamiętajcie o tym, że jeżeli masz stałą rzecz, mianowicie na przykład, yy, nie wiem, nie wyobrażasz sobie, że, nie, że msza święta, że niedziela będzie bez mszy świętej. To jest dla ciebie oczywista oczywistość. Ale jeśli dla kogoś nie ma oczywistą, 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 oczywistością nie jest to, że, msza, że niedziela nie może się odbyć bez mszy świętej, bez, bez, bez tego, że ja jestem, przy, do, przychodzę do sakramentów, jestem w obecności Najświętszego Sakramentu Pana Jezusa pod, Najświętszym, pod, pod postacią chleba, to przyjeżdża ciotka z Ameryki, a to trzeba zrobić kompot, a to trzeba iść na działkę, a to trzeba jeszcze coś tam. I ty przesuwasz, przesuwasz, przesuwasz Jest godzina dwudziesta pierwsza, budzisz się, już jest nawet na, za późno, żeby pojechać na tę mszę tak zwanej ostatniej szansy, chyba gdzieś, gdzieś tam jest odprawiana w Warszawie o dwudziestej drugiej. To tam oblegana częstokroć jest, bo to towarzystwo już tak, że powiem, ostatnim rzutem na taśmę jeszcze się tam próbuje ratować. Ale jeśli ty masz w sobie strukturę i mówisz, ja chodzę i to, żeby się wściekło, to pójdę, to bez względu na twój nastrój, bez twoje, na twoje, twoje wapory, twoje y, odczucia, twoje kaprysy, ty po prostu jesteś. I jak zły będzie wiedział, że ty jesteś, on cię nigdy nie będzie kusił do tego. Raz, drugi, trzeci, czwarty spróbuje, ale powie, że nie, no to jest tak stabilne, że tu nie można tego zrobić. Po prostu tego się nie da zrobić. Ale pytanie, kochani, jest, czy taka wasza, bo to sobie trzeba zbudować. I to trzeba zbudować małymi krokami. W życiu duchowym nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, mm, e, Marek, no, drogi na skróty, tak. To jest po prostu, odbywa się po prostu krok za krokiem, pomalutku, pomalutku. Zacznij od Ojcze Nasz, o której Pan Jezus dzisiaj mówi. Naucz nas modlić się, ale niech to Ojcze Nasz będzie codzienne. Niech ono będzie odmówione z myślą. Nie wiem, w jakiej formie, ale trzymaj się tego. I zobaczysz, a później Pan Jezus, jak poczujesz to dotknięcie, bo to jest, to, Pan Bóg wtedy całuje, pocałuje ci duszę. Ja to tak nazywam. Jak ci pocałuje duszę, to po prostu jest, ty wiesz, że to coś jest coś innego. I zaczynasz za tym tęsknić. A jak ci pocałuje raz duszę, to powiesz, może jeszcze raz mi pocałuje duszę, to ja może sobie odmówię jeszcze zdrowaś Mario. A on mówi, no przy zdrowaś nie, ale przy chwała Ojcu może. I ty pomalutku, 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 nawet się nie zorientujesz, jak już cały różaniec będziesz miał w, w, w swoim tym, swoim, że tak powiem, grafiku. Ale powiadam, zacznij od Ojcze Nasz, ale niech to będzie codzienny Ojcze Nasz. Dlatego tak istotną rzeczą jest, żeby być wiernym w takich małych, tych stabilnych rzeczach. Ja pamiętam, przełożę to troszkę na fizjologię, mianowicie wyskoczył mi dysk. PESEL jest jaki jest. No i wyskoczył mi. Przyszedł pan rehabilitant, ustawił mi tam ten dysk, tam poklejał mi jakimiś tam plastrami, takimi kolorowymi. No ja tam doszedłem do siebie i on mi powiedział, pokazał mi kilka ćwiczeń i powiedział, proszę księdza, obiecuję księdzu, jeżeli ksiądz będzie codziennie rano te ćwiczenia wykonywał, nie będzie nawrotu. Ale jak ksiądz to zaniedba, będzie operacja, a może ksiądz skończyć nawet na wózku inwalidzkim. Tfu, tfu, tfu. Jesteśmy wierzącymi, praktykującymi katolikami, więc odpukam w niemalowane.
Tak? <laughs> Ale minęło chyba dziewięć lat i mi nie wyskoczył. Ale rzeczywiście codziennie, małe, i powiedział drobne, małe ćwiczenia, to są niewiele czasu zajmuje. Ale mówi, że po prostu przez te małe, drobne ćwiczenia powoduje się wzmocnienie, wzmocnienie y, mięśni i powoduje to, że to trzyma. I podobnie jest z kręgosłupem duchowym. Pilnujcie tego, róbcie sobie małe ćwiczenia codziennie, zobaczycie, jakimi będziecie gigantami duchowymi z czasem przy współpracy z łaską, bo Pan Bóg tego na pewno wam nie zapomni, a da wam owoc obfity.